Jeśli używasz retinolu, to wspaniale, ale nie wiem, czy wiesz, że jest coś takiego jak efekt retinizacji, jeśli używasz czystej postaci retinolu. A retinizacja jest to pewnego rodzaju nadwrażliwość skóry na produkt, która jest absolutnie wręcz pożądana, tak bym to określiła, czyli powoduje odczuwalne pieczenie, zaczerwienienie skóry, czasami nawet takie ciepło na skórze i ciągnięcie. Jest to efekt przejściowy, który mija, bo mówiąc kolokwialnie, skóra przyzwyczaja się do takiego składnika w, z kremu bądź z serumu, który używasz. Retinol jest jednym z najlepiej działających faktycznie składników o działaniu przeciwzmarszczkowym, natomiast retinol nie powinien być nadużywany. Nie każda skóra może używać czystego, czystego tutaj retinolu, czasami powinien być to ester bądź aldehyd. A naj, tym najczęstszą i naj, taką najdelikatniejszą formą retinolu jest palmitynian retinolu, czyli taka forma, taka forma retinolu, która nie podrażnia zanadto skóry i nie działa, uwaga, tutaj fotouczulająco, bo to jest bardzo ważne. Szczególnie jest to istotne dla osób ze skórą wrażliwą i ze skórą naczyniową. Tak więc miej to na uwadze, stosując produkty z retinolem. Ostatnio miałam przyjemność gościć klienta, który na własną rękę był u mnie po raz pierwszy i podczas wywiadu wyszło, że na własną rękę zakupił kosmetyk z retinolem, bo miał dobry skład, bo to taka świadoma była osoba, ale okazało się, że no właśnie ta, ta osoba ma problemy ze skórą dosyć, dosyć intensywne, ma naturalnie w ogóle zaburzony proces rogowacenia skóry z uwagi na choroby, które ma, więc tutaj ten retinol, szczególnie w czystej postaci, nie do końca był dobrym pomysłem. Jeszcze jego pochodna byłaby powiedzmy w miarę okej, ale ja zaleciłam zmianę pielęgnacji. Być może do retinolu kiedyś dojdziemy, ale na pewno nie tak szybko. Mówię o tym dlatego, że większość z osób, które nie są pod opieką specjalistów, kosmetologów i nie są przez nich pilotowani, a przeczytają informację, że retinol jest taki świetny i skuteczny, działa najlepiej odmładzająco i zaczynają go stosować, a później nie potrafią zrównoważyć tego, tego chaosu, który powstał im na skórze i mają skórę znacząco bardziej pomarszczoną z uwagi na przesuszenie, odwodnienie i powiedziałabym nawet czasami odtłuszczenie skóry. Zatem e, zwracam się do Was z ogromną prośbą. A retinol tak, jak najbardziej, ale tylko pod okiem Twojego profesjonalnego kosmetologa, specjalisty do spraw Twojej skóry.